Dziękujemy czcigodnym patronom wspierającym nas na YouTube i serwujących pobudzającą wirtualną kawę w serwisie Buy Coffee. Tak się w dziejach składa, że na gruzach jednego imperium wyrasta zazwyczaj nowe, którego zastępuje w prymacie regionalnym, kontynentalnym czy światowym. Tak samo było z potęgą Stanów Zjednoczonych. Powstała ona nie tylko w miejscu dawnych brytyjskich kolonii, lecz także pożywiła się i stworzyła swoje strefy wpływów w posiadłościach hiszpańskich, a następnie zaczęła zdobywać świat. drugiego grudnia tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku prezydent James Monroe wygłosił swoją mowę do Kongresu. Istniejące od blisko pół wieku państwo zaczynało wchodzić w nowy etap swojej historii. Głowa państwa wskazała główne kierunki polityki zagranicznej U S A. Ich motywem przewodnim stał się izolacjonizm i hasło Ameryka dla Amerykanów. Stany Zjednoczone zaczęły dążyć do pozbycia się z obydwu Ameryk wpływów mocarstw europejskich. W zamian U S A miało się nie mieszać w sprawy europejskie. W ten sposób Stany rozpoczęły budowę strefy wpływów w pozostałych państwach kontynentu amerykańskiego. Największy rozmach przybrało to na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku gazety należące do trzydziestokilkuletniego magnata prasowego Williama Randolpha Hearsta z pasją rozpisywały się o tragicznym losie mieszkańców hiszpańskich kolonii. W szczególności dotyczyło to Kuby, gdzie w tym czasie Hiszpanie tłumili kolejny bunt. Miejscowe władze ustanowiły liczne represje względem ludności. Uciekały się nawet do budowy specjalnych obozów koncentracyjnych dla cywilów, reconcentrados, które były pierwowzorami ich angielskich, a następnie niemieckich odpowiedników. Dziennikarze wysyłani przez Hearsta skwapliwie donosili o wszelkich niegodziwościach hiszpańskiego wojska i administracji. W naturalny sposób nakręcało to spiralę niechęci amerykańskiej opinii publicznej do Hiszpanii, a to było już na rękę pewnym wpływowym osobom w Waszyngtonie. Należał do nich były asystent sekretarza marynarki Theodore Roosevelt. To jego najczęściej wskazuje się jako przywódcę lobby dążącego do poszerzania wpływów Stanów Zjednoczonych w Ameryce Południowej. Uważał on, że rosnąca pozycja gospodarcza U S A powinna znaleźć swoje odzwierciedlenie w bardziej ekspansjonistycznej polityce zagranicznej. Połączone to być powinno ze wzmocnieniem armii, a w szczególności marynarki wojennej, która miała być głównym instrumentem realizacji tej polityki. Tymczasem narastały złe emocje w amerykańskim społeczeństwie w stosunku do Hiszpanii.
Prezydent William McKinley zapowiadał już interwencję zbrojną na Kubie, lecz w porę Madryt odwołał siejącego postrach na wyspie gubernatora Valeriano Weylera. Jego miejsce zajął zdecydowanie bardziej liberalny Ramon Blanco, który opowiadał się za wprowadzeniem autonomii na wyspie. Niestety zwolennicy krwawego stłumienia rebelii obalili nowego gubernatora i relacje na linii Madryt-Waszyngton ponownie zaczęły się zaostrzać. dwudziestego piątego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku do portu w Hawanie wszedł U S S Maine. Była to jawna prowokacja mająca zademonstrować Hiszpanom gotowość do natychmiastowej interwencji. Nie trudno się domyślić, że nie był to gest ciepło przyjęty przez lokalne władze. Pod okręt podpływały łódki z hiszpańskimi marynarzami, którzy dawali do zrozumienia Amerykanom, że nie są tu mile widziani. Do starć nie dochodziło, lecz wojna wisiała na włosku. piętnastego lutego około dwudziestej pierwszej czterdzieści na Maine doszło do eksplozji, a potem następnej. Wybuchła amunicja i pancernik zaczął nabierać wody. Wystarczyło kilka minut, by okręt wraz z dwustu sześćdziesięcioma sześcioma członkami załogi poszedł na dno. Na podstawie pobieżnych badań stwierdzono, że amerykańska jednostka weszła na hiszpańską minę. Lawina ruszyła. jedenastego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku prezydent U S A w czasie swojego wystąpienia w kongresie zwrócił się o zgodę na podjęcie kroków mających na celu zakończenie walk na Kubie. Nastąpiło to dziewiętnastego kwietnia. Wtedy to kongres uznał niepodległość Kuby i domagał się wycofania stamtąd wojsk hiszpańskich. dwudziestego kwietnia do Madrytu zostało wysłane ultimatum, na które Hiszpanie odpowiedzieli zerwaniem stosunków dyplomatycznych. Oznaczało to wojnę. Dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku ustalono ostatecznie, że zatonięcie Maine, które było pretekstem do wybuchu konfliktu, nie było wynikiem działań Hiszpanów. Doszło najprawdopodobniej do samozapłonu wysokoenergetycznego węgla bitumicznego w komorze sąsiadującej z lukiem amunicyjnym. Wojna amerykańsko-hiszpańska, która toczyła się nie tylko na Karaibach, lecz także na Filipinach, przyniosła szybkie zwycięstwo Amerykanów nad przestarzałą armią hiszpańską. Już dziesiątego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Paryżu zawarto traktat pokojowy. Hiszpania na jego mocy straciła wszystkie kolonie na Karaibach i Pacyfiku. Okazało się, że powrót do imperialnej pozycji dla Hiszpanii jest już niemożliwy.
Wspaniała mała wojna, jak ją określił w liście do Theodora Roosevelta ambasador U S A w Wielkiej Brytanii John Hay, rozpoczęła dla Amerykanów nową erę budowy mocarstwowej pozycji. Zdobyta strefa wpływów będzie stanowić już niedługo punkt wyjścia do interwencji w wewnętrzne sprawy państw Ameryki Południowej. Z kolei schematy walki o wolność innych, a w szczególności o zaprowadzenie demokracji przeciwko zamordystycznym reżimom, będą wykorzystywane przez amerykańską propagandę w przyszłości wielokrotnie. Propagandowo także ta wojna umożliwiła przedstawianie społeczeństwa amerykańskiego jako jedności. Po całym kraju krążyły wizerunki żołnierzy z północy i południa, którzy walczą za jeden kraj pod jednym sztandarem. Ameryka szła za ciosem. W tysiąc dziewięćset czwartym roku wybrany trzy lata wcześniej na urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych Theodore Roosevelt stwierdził bez ogródek, że pierwszeństwo interwencji zbrojnych na kontynencie amerykańskim mają Stany Zjednoczone. Wojna amerykańsko-hiszpańska walnie się też przyczyniła do podjęcia decyzji o stworzeniu skróconej drogi morskiej między Oceanem Spokojnym a Atlantykiem. Administracja prezydenta Roosevelta uznała, że najlepszym miejscem do realizacji tego przedsięwzięcia jest Przesmyk Panamski. W celu przejęcia projektu Stany Zjednoczone odkupiły prawa do budowy kanału od Francuzów, którzy wcześniej próbowali zrealizować te inwestycje. Aby móc rozpocząć budowę, konieczne było porozumienie z Kolumbią, do której należała Panama. Mimo sukcesu negocjacji na szczeblu rządowym, kolumbijski parlament odrzucił układ. W obliczu tego impasu Amerykanie wsparli panamskie dążenie niepodległościowe, co doprowadziło do powstania nowego państwa – Panamy. Wkrótce podpisano korzystne porozumienie, które otworzyło drogę do rozpoczęcia budowy kanału. Otwarcie kanału panamskiego było nie tylko triumfem inżynierii, lecz także symbolem wzrastającej potęgi gospodarczej i politycznej Stanów Zjednoczonych. Jednak na początku dwudziestego wieku Amerykanie wciąż nie postrzegali swojego kraju jako globalnego lidera. Byli mocarstwem regionalnym, być może najsilniejszym na półkuli zachodniej, i wielu Amerykanom to wystarczało. Jednak dwudziesty wiek okazał się wiekiem Ameryki, a wpływ na to miało poczucie religijnej misji. Theodore Roosevelt był głęboko wierzącym protestantem wychowanym w duchu prezbiterianizmu, który kładł nacisk na moralny obowiązek jednostki wobec społeczeństwa. Religijność prezydenta U S A łączyła się z przekonaniem o szczególnej misji Stanów Zjednoczonych jako narodu powołanego do szerzenia cywilizacji, porządku i sprawiedliwości. Wierzył, że Ameryka została przeznaczona do przewodzenia światu i że jej siła powinna służyć większemu dobru.
Roosevelt postrzegał swoją rolę jako moralnego przywódcy, który ma obowiązek zaprowadzać ład, jeśli nie perswazją, to siłą. Ta filozofia przyświecała mu zarówno w polityce zagranicznej, jak i w podejmowaniu decyzji o budowie kanału panamskiego czy interwencjach w Ameryce Łacińskiej. Wizję tę podzielał jego polityczny konkurent Woodrow Wilson. Podobnie jak Roosevelt, był on głęboko wierzącym protestantem, ale jego podejście do polityki międzynarodowej miało jeszcze silniejszy wymiar moralny. Wilson postrzegał siebie jako narzędzie boskiego planu, a swoją misję jako wprowadzenie ładu opartego na sprawiedliwości i pokoju. To poczucie misji było jednym z czynników, który pchnął Stany Zjednoczone do udziału w pierwszej wojnie światowej. Jak mówił sam Wilson:
Ameryka została ustanowiona nie dla tworzenia bogactw, lecz dla realizowania wizji, dla wcielenia ideału, dla odnajdywania i podtrzymywania wolności ludzkiej.
Kiedy w Europie narastało napięcie prowadzące do wybuchu wojny, administracja Woodrowa Wilsona początkowo nie traktowała ich jako bezpośredniego zagrożenia dla interesów Stanów Zjednoczonych. W Waszyngtonie przeważało przekonanie, że konflikt będzie miał charakter regionalny i szybko się zakończy. Dlatego też, gdy w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła wojna, w U S A nie wywołało to gwałtownych reakcji. Zresztą kraj był wówczas skoncentrowany na innych wydarzeniach, w tym na symbolicznym i realnym sukcesie, jakim było otwarcie kanału panamskiego, świadczącego o rosnącej pozycji Ameryki na arenie międzynarodowej. Społeczne nastawienie wobec europejskiego konfliktu było podzielone. Znaczna część Amerykanów pochodzenia niemieckiego sympatyzowała z państwami centralnymi. Podobnie imigranci irlandzcy, wrogo nastawieni do Wielkiej Brytanii, również nie popierali Antanty. Dodatkowo siły U S A liczyły na ekonomiczne korzyści wynikające z handlu z obiema stronami wojny, co sprawiało, że administracja Wilsona konsekwentnie opowiadała się za neutralnością. Prezydent, wierząc w możliwość dyplomatycznego rozwiązania konfliktu, wysłał do Europy swojego doradcę, pułkownika Edwarda House'a. Jednak jego mediacje nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Mimo to Wilson unikał angażowania Stanów Zjednoczonych w wojnę, być może zakładając, że zwycięstwo Wielkiej Brytanii, którą postrzegał jako obrończynię wartości bliskich Amerykanom, przyniesie Europie stabilizację bez konieczności amerykańskiej interwencji. Nie bez znaczenia były również względy strategiczne. W opinii House'a triumf Niemiec oznaczałby ich dominację na kontynencie, podczas gdy Brytyjczycy, dążący do zachowania równowagi sił, wydawali się bardziej zbliżeni amerykańskim interesom. Jednak w obliczu dalszego rozwoju sytuacji Wilson musiał podjąć decyzję, która na zawsze zmieniła miejsce Stanów Zjednoczonych w globalnym układzie sił.
Amerykańska opinia publiczna, kierując się tradycyjnym izolacjonizmem, nie dostrzegała jednak w wojnie europejskiej bezpośredniego zagrożenia dla interesów U S A. Sytuacja zaczęła się zmieniać, gdy działania wojenne zaczęły naruszać bezpieczeństwo amerykańskich obywateli i wpływać na handel międzynarodowy. Przełomowym momentem okazało się zatopienie przez Niemców brytyjskiego liniowca Lusitania w maju tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Na pokładzie statku znajdowało się blisko tysiąc dwieście osób, w tym stu dwudziestu ośmiu Amerykanów. Niemcy twierdzili, że statek przewoził uzbrojenie dla Wielkiej Brytanii. Jednak dla Amerykanów atak ten był brutalnym naruszeniem zasad wojny. W odpowiedzi prezydent Woodrow Wilson wystosował stanowczy protest i zażądał od Niemiec gwarancji, że nie będą atakować statków pasażerskich. Mimo rosnącego napięcia, Wilson wciąż dążył do utrzymania neutralności i unikał otwartego konfliktu. Wiedział, że amerykańska armia nie była jeszcze gotowa do wojny, a społeczeństwo pozostawało sceptyczne wobec angażowania się w europejskie spory. W kampanii prezydenckiej w tysiąc dziewięćset szesnastym roku Wilson promował hasło.
On trzyma nas z dala od wojny.
Miało to uspokoić izolacjonistycznie nastawionych wyborców. Jednak sytuacja uległa zmianie na początku tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy Niemcy ogłosiły wznowienie nieograniczonej wojny podwodnej, co oznaczało możliwość zatapiania wszystkich statków, również amerykańskich. Dodatkowo brytyjski wywiad przechwycił i przekazał U S A tak zwany telegram Zimmermana, dokument, w którym Niemcy proponowały Meksykowi sojusz przeciwko Stanom Zjednoczonym w zamian za odzyskanie Teksasu, Nowego Meksyku i Arizony. Te wydarzenia przesądziły o decyzji Wilsona. drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku prezydent zwrócił się do Kongresu o zgodę na wypowiedzenie wojny Niemcom. Stany Zjednoczone, dotąd trzymające się z dala od konfliktu, wkroczyły na scenę światową jako kluczowy gracz. Przechyliły szalę w ciągnącej się wojnie na korzyść Antanty, a po zakończeniu konfliktu Wilson aktywnie uczestniczył w paryskiej konferencji pokojowej, gdzie przedstawił swoją wizję nowego ładu międzynarodowego, znaną jako czternaście punktów. W jego programie znalazły się postulaty dotyczące samostanowienia narodów, ograniczenia zbrojeń i zapewnienia wolności handlu. Najważniejszym elementem jego planu było powołanie Ligi Narodów, organizacji, której celem miało być zapobieganie przyszłym konfliktom. Jednak idea Wilsona spotkała się z chłodnym przyjęciem wśród europejskich przywódców, którzy kierowali się bardziej pragmatycznymi interesami. Co więcej, mimo wysiłków Wilsona, Stany Zjednoczone nigdy nie przystąpiły do Ligi Narodów, ponieważ Senat odrzucił traktat wersalski.
Była to bolesna porażka prezydenta, który wierzył w możliwość budowy bardziej sprawiedliwego porządku międzynarodowego. Niemniej prezydentura Wilsona wyznaczyła nowy kierunek w polityce U S A. Po raz pierwszy Stany Zjednoczone odegrały kluczową rolę w kształtowaniu globalnego ładu i choć na krótko powróciły do izolacjonizmu, ich zaangażowanie w sprawy światowe stało się nieuniknione. W dwudziestoleciu międzywojennym Stany Zjednoczone dążyły do izolacji od reszty świata. Nowy prezydent Warren Harding zadeklarował, że Ameryka nie zamierza angażować się w europejskie konflikty, co potwierdził osobnym układem pokojowym z Niemcami, nazywając go powrotem do normalności. Siły lądowe U S A zostały zredukowane do tego stopnia, że szesnaście innych państw, w tym niewielka Portugalia, posiadało większe armie. Kongres uchwalił przepisy ograniczające imigrację i podnoszące taryfy celne. W obliczu rosnącego napięcia w Europie po dojściu Hitlera do władzy, Kongres przyjął ustawy o neutralności zakazujące sprzedaży broni walczącym stronom. Miało to wpływ na wydarzenia takie jak inwazja Włoch na Etiopię czy wojna domowa w Hiszpanii, gdzie państwa osi testowały swoje siły przed globalnym konfliktem. Organizacja America First, zrzeszająca elity akademickie, na przykład prezydenta Geralda Forda oraz celebrytów jak chociażby sympatyzujący z Hitlerem pilot Charles Lindbergh, aktywnie promowała izolacjonizm. Ksiądz Charles Coughlin poprzez audycje radiowe słuchane przez trzydzieści milionów ludzi szerzył antysemickie teorie, twierdząc, że wojnę prowokują żydowscy bankierzy. Ernest Hemingway, choć popierał republikanów w Hiszpanii, pisał, że Ameryka nie powinna angażować się w europejskie konflikty. Zwolennicy pokoju atakowali polityków opowiadających się za interwencją, wyzywając ich od podżegaczy wojennych. Agresja Niemiec na Polskę skłoniła Kongres do złagodzenia ustawy o neutralności. Pozwolono na sprzedaż broni aliantom, lecz wyłącznie za gotówkę. Nawet upadek Francji i bombardowanie Londynu nie zmieniły jednak zasad polityki izolacjonistycznej. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku uchwalono ustawę Lend-Lease, umożliwiającą masowe wsparcie Wielkiej Brytanii. Po inwazji Niemiec na Związek Radziecki Izba Reprezentantów zaledwie jednym głosem przegłosowała przedłużenie powszechnego poboru o kolejny rok. Cztery miesiące później Japonia zaatakowała Pearl Harbor, niszcząc połowę amerykańskiej floty na Pacyfiku. Następnego dnia U S A przystąpiły do wojny. Japoński admirał Isoroku Yamamoto po ataku miał powiedzieć:
Obudziliśmy śpiącego giganta.
W ciągu niespełna czterech lat wojny Stany Zjednoczone zmobilizowały szesnaście milionów żołnierzy, wyprodukowały trzysta tysięcy samolotów, sześć tysięcy okrętów i ponad osiemdziesiąt sześć tysięcy czołgów. Kluczowe znaczenie miała pomoc Związkowi Radzieckiemu w ramach Lend-Lease oraz udział amerykańskich wojsk w walkach na froncie południowym i inwazji w Normandii w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, co przyczyniło się do zwycięstwa aliantów w Europie. Na Pacyfiku wojna mogła trwać dłużej i kosztować U S A kolejne setki tysięcy ofiar. Jednak po zrzuceniu bomb atomowych na Hiroshimę i Nagasaki Japonia zdecydowała się skapitulować. Już w trakcie drugiej wojny światowej kształtowały się podstawy przyszłego ładu międzynarodowego. Prezydent Franklin Delano Roosevelt zakładał, że powojenny świat będzie nadzorowany przez czterech policjantów: Stany Zjednoczone, Wielką Brytanię, Związek Radziecki i Chiny. Koncepcja ta znalazła odzwierciedlenie w składzie Rady Bezpieczeństwa nowo powstałej Organizacji Narodów Zjednoczonych powołanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku z dodatkowym udziałem Francji. Jednak O N Z, następczyni Ligi Narodów, w ograniczonym stopniu pełniła rolę strażnika bezpieczeństwa zbiorowego. Ostateczny kształt powojennego porządku został ustalony podczas konferencji w Teheranie i Jałcie, a jego symbolem stało się powstanie tak zwanej żelaznej kurtyny, dzielącej świat na dwa wrogie obozy. Podobnie jak po pierwszej wojnie światowej, Stany Zjednoczone po zakończeniu drugiego globalnego konfliktu wyszły z niego jako potęga gospodarcza. Pod tym względem nie miały konkurencji. Europa była wyniszczona wojną. Imperium Brytyjskie chwiało się w posadach. U S A stały się naturalnym liderem Zachodu. Jej rozpędzona gospodarka musiała teraz przestawić się z budowy czołgów i amunicji na produkcję rzeczy codziennego użytku. Rynek amerykański wkrótce okazał się zbyt mały na taką skalę. I tak rozpoczął się globalny eksport produktów amerykańskich, podtrzymywany dodatkowo przez prymat dolara jako głównej waluty rozliczeniowej świata. Stany Zjednoczone odtąd musiały grać w globalnej grze i być naturalną siłą przeciwstawiającą się sowieckiej ekspansji.